Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Marnel i oczywiście jesteśmy w grze Mining Simulator 2 i dzisiaj będziemy coś robić. Tylko nie wiem co. Szkoda, że nie mam kogo spytać.
Siema, siema, przyszłem sobie właśnie za tego domu. Dom? Z domu.
Siema, ej, masz pomysł, co będziemy dzisiaj robić?
Pokopiemy sobie trochę, pozarabiamy hajs, może jakieś pety kupimy.
O, jak myślisz, do której krainy się dokopiemy?
Mi się wydaje, że na luzie kopiemy się do trzeciej.
Na pewno? To chodź, dawaj. O, jakiś wypadek. Dobra, o kurde, chodź tutaj. Chodź tu. No, Leon jest trochę nowy. Chodź tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. O.
No. Jak mówiłem, Leon jest trochę nowy i nie ma zbyt dobrych rzeczy. Oczywiście mu trochę pomożemy. Więc, no. Leon, jak myślisz? O czym będzie dzisiejszy odcinek, oprócz kopania?
Oprócz kopania... Myślę, że jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej, kupywanie petów.
Tutaj.
Może jakieś tradowanie. Ja bym jeszcze się spróbujemy może się jeszcze dokopać do jednej z krain. Jakiejś może nowej. Jak myślisz?
Ej, widzowie, teraz muszę wam przerwać na chwilę. Znaczy będziemy kopać, ale jest takie ważne info, bo jak widzicie, wrzuciłem shorta, na którym było dwa ważne info. Pierwsze to było tym, że od 1 czerwca będą codziennie shorty. Czy codziennie shorty, po 3 shorty dziennie. I to tyle. A z drugim nie. Czekaj, co ja zrobiłem? Czekajcie, to było drugie info. Aha, pierwsze to było z tym, że nie będzie odcinków z Minecrafta, bo mówiłem, że będą, ale nie będzie, bo coś się tam stało, nie wiem co. Nie mogę się zalogować. No i to tyle. Chciałem tylko wam to powiedzieć. No. Oczywiście też chcę pozdrowić Leona, czyli mojego montażystę. No to cię pozdrawiam.
Właśnie.
No i to Tyle. Jeśli chodzi o to. Leon, chcesz trochę pokopać? O, patrz.
Czy ja mam... Co? Aha.
Nie wiem, chcesz trochę pokopać? To jak coś znajdę, to będę się zatrzymywał. O, weź sobie wykop. Tutaj.
To?
Silver.
To czekaj. Aha.
Ja mam za 2000, ty masz tarczę. No tu masz, kurde, silver.
Silver? Aha, to. Okej.
Dobra. Może się jeszcze gdzieś dalej dokopiemy. O, weź sobie złoto.
A. To.
Już jesteś
Aha. I tak w ogóle, Przede wszystkim pozdrawiam wszystkich widzów Marnela.
No.
O kurde, wpadłem do jakiejś dziury przez przypadek.
To chodź, bo nie wiem, gdzie jesteś.
Zaraz powinienem się do ciebie chyba dokopać. Kop się w dół. Zaraz powinienem się do ciebie dokopać.
Nie, po prostu się tutaj masz teleport.
Aha, dobra.
Na tą drugą, nie? Tutaj masz też sklep.
Aha, bo ja... Czekaj, pójdę sobie kupić może coś lepszego. Bo już mam pełny...
Dobra. Znaczy, że miałem bardzo duże.
Już mam pełny...
To co ja bym sobie kupił? Tu
O, 10 tysięcy.
Nie.
Już miałem pełny plecaczek, więc sobie myślę, że coś kupię.
Już dałem. Uuu, co? Alien. Znaczy, kupiłbym, patrzcie, do tego peta Alien, ale nie wiem, czy się opłaca. Nie wiem. Gdzie jesteś tu? I pół minuty na ciebie czekam.
Chwilka, ja na chwilkę się wyciszę.
Mam sam kopać? A wiecie co? Chodźmy sobie do Surface'a, bo Leon musiał się wyciszyć. Więc idziemy tutaj. Może coś, jakieś rzeczy kupimy, stać mnie? Chyba raczej nie.
Nie mam.
O, siema, siema. To się pożegnam.
Mam złe info.
No.
Będę musiał za chwilę kończyć niestety. Tego, ale to już...
Dlaczego?
Więc... No.
A, dobra. Musisz ten.
Więc... No mogę. Chyba wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem.
To ja sobie dokończę i pamiętajcie.
Najlepszy montażysta Leon 3345.
No, jeszcze raz pozdro wszystkim i nara.
No, jak widzicie, on się wyłączył, bo musiał gdzieś iść, nie wiem gdzie. Ale możemy kontynuować odcinek. Najlepszy pozbierać takie rzeczy. Więc dokopaliśmy się dwa. No, myślę, że dobrze. I powiem tak, on nie wiem, co on musiał robić. Pewnie musiał, nie wiem, coś iść. Musiał coś zrobić. Albo nie wiem w sumie. I tak, wiem, nagrywam z montażystą. Ja to o tym dobrze wiem. O kurde. Kurde, ej, sprawdźmy, ile to daje. Wiem, że nagrywam z montażystą, ale no fajnie się z nim nagrywa. O, przyszły powiadomienia, to czekajcie. Możecie też to obejrzeć. I myślę, że jeszcze coś tam spróbujemy w sumie dostać. Patrzcie. Będzie mnie na coś stać? I to, okej, to. Okej. Plecaczki. Uhuhu, dobrze. Płacę? No nie. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Może się jeszcze drugi skrajnie. Uuu, lecimy. O, diamencik. Patrzcie. Ale ktoś ma nie farta, nie? Kopmy się może. Uuu, ja mam farta. No i to chyba tyle z takich ważniejszych informacji. Znaczy, ważne informacje powiedziałem. Wiem, że... No i tak. Jeszcze chcę mówić, że... Przypominam, że nie będzie odcinków z Minecrafta, tylko z Robloxa. Nie będą tylko z tej gry, tylko będą jeszcze z innych. Ale na Style to jest bardzo popularny. Tak samo jak Sonic, ale już Sonic nie jest aż taki popularny. Teraz Hyperman jest. Właśnie tam widziałem, widzieliście Pedro nagrywał.
No i ten. Dobra. Myślę, że jeszcze się dokopiemy i będzie koniec odcinka, bo nie wiem, co robić dzisiaj. No montażysta, widzicie, ma mało czasu, nie? Ale też chcę z wami, słuchajcie, jeszcze wam powiem jeden punkt. Jeśli będą odcinki z Minecrafta, to będą z Survivala. Tak. Tak, na pewno, na pewno, na pewno. Na pewno, ale na razie niestety nie ma, albo jeszcze z Craft MC. No i słuchajcie, widzieliście, bo na pierwszym filmie, nie obwiniajcie montażysty, że tamten pierwszy film 5-minutowy był jakiś taki zły, bo dopiero dzisiaj go zatrudniłem, bo dzisiaj szedł po prostu bardziej rozgłos kanału. I teraz ogólnie będą 3 shorty, myślę, ale no, ale 3 shorty, ale nie tak, no, nie tak po prostu, zapomnę słowa, nie tak, nie o tych godzinach, o. Rozmawiałem, czyli dzisiaj były shorty, czekajcie, dzisiaj były, nie, chyba dzisiaj były dwa, bo ważne info to chyba dzisiaj były 3, chyba tak, dzisiaj były 3. No, tak mi się coś wydaje, chyba dzisiaj były 3. O, patrzcie. O, patrzcie, co znalazłem. O, patrzcie. No to niezłe. No. Zobaczycie, dzisiaj myślę, że będzie lepszy film niż od tamtego poprzedniego, bo no, to był pierwszy film. Wiecie, montażysta to jest najważniejsza osoba. Nie wiem. Sorry za to. I chyba dzisiaj będziemy już kończyć, bo nie mam o czym gadać za bardzo. Bo jeszcze dzisiaj muszę nagrać też na następny, żeby montażysta też mógł porobić. Znaczy nie, jeszcze dzisiaj na jutro nie będę nagrywał.
Film, znaczy widzicie go teraz, ale teraz czekajcie, 18 czerwca, więc w tym miejscu się z wami żegnam i czekajcie jeszcze chwilę. <laughs> Nigdy nie odpuszczę temu. Dobra. I żegnam was i miłego dnia i do następnego odcinku. Nara.